Hej, cześć, siemano, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku. Przepraszam, że mnie długo nie było, no ale jakoś tak wyszło. Pokażę wam dzisiaj kilka właśnie jak mieć taką klawiaturę jak ja tutaj. Musicie znaleźć po prostu coś takiego. Możecie wpisać po prostu tutaj neon i wyszukujecie to. Najlepiej ja tą aplikację polecam. To sobie ją otwieracie. Trochę to działa długo. No tutaj są reklamy niestety. O, i tutaj możecie sobie wybierać. Tutaj nie wiem, ja nie wiem, o co w tym chodzi, ale tutaj mamy, no to można zrobić. Ja tutaj sobie wchodzę i tutaj mamy różne motywy. Ja właśnie sobie taki wybrałem. Można różne wybierać. Jeżeli sobie wybierzecie, to zobaczcie. Na przykład wybiorę Planets. To klikacie to. Czekać chwilę. Czekaj. No, jak tutaj musicie kliknąć, wam się reklama ładuje. Czekaj. To. Wychodzimy, napisz coś. A czekaj. No i sobie zmieniacie na przykład. Ale wcześniej musicie zrobić coś takiego. Planets. No dobra, tutaj to tak działa. Czasem musicie reklamę obejrzeć. Ja sobie ustawię to. I mam też drugi programik. Dobra. Drugi programik to po prostu możecie sobie kliknąć. Możecie sobie po prostu wpisać animowana klawiatura. I ja wam tą polecam. Klikacie sobie otwórz. Ona ma tam jakiś dźwięk, ale ja korzystam z tych neonowych, bo mi się te tak się podobają. Klikacie sobie to, tutaj to Demes, Themes. Wybieracie sobie klawiaturę. Ja mogę tą wybrać. Klikacie to. Następna. Właśnie to wam się też pokaże. I wtedy, kiedy chcecie to włączyć, to po prostu to włączacie. Nie, to musimy. To jeżeli włączacie, to to musicie włączyć. To teraz włączacie. Tutaj klikacie. Wam się znowu reklama włącza. Na szczęście one są krótkie.
No i sobie na przykład teraz wchodzimy. Nie wiem, czemu taki dźwięk zrobili. Macie coś takiego, no i ta klawiaturka działa, ale ja polecam wam to Neon. Ja Neon używam. Otwórz. Może tamtą też kiedyś będę używał, ale teraz tą używam. Więc już wiecie, jak to działa. Włącz, klikacie włącz, dobrze. O, jak wchodzicie, to sobie wyłączacie i to włączacie. Wtedy wychodzicie z tego, to was przełącza tutaj, no i wybieracie. Ja sobie wybieram Magic, ładowanie reklamy. Wychodzimy z tego, no i macie klawiaturę. No to ja was żegnam z tego odcinka. Miłego przestawiania klawiatury, no i cześć.